Rozdział jedenasty. Mali budowniczowie. Wyjaśniliśmy sobie największą zagadkę wśród spraw omawianych dotychczas, a mianowicie, jeśli tylko przemiany w przyrodzie dotyczące jakichś ważnych związków zachodzących w ten sposób, iż, iż ułożyć je można w postaci figury zamkniętej, na przykład koła, to możemy być pewni, że procesy związane z tymi przemianami mogą trwać, jeśli nie wiecznie, to w każdym razie bardzo długo. Wyobraźmy sobie proszę na przykład następującą sytuację. Widzimy przed sobą kamienicę trzypiętrową. Na każdym z pięter na balkonie znajduje się dziecko. Jedno zaś stoi na dole w ogródku. Dziecko z trzeciego piętra rzuca piłkę na niższy balkon, a więc na drugie piętro, gdzie zostaje ona złapana przez siedzącego tam kolegę, który z kolei spuszcza ją o piętro niżej. Stamtąd zaś dostaje się piłka łatwo do towarzysza zabawy stojącego na parterze. I teraz, ponieważ zakładamy, iż żadne z dzieci nie umie rzucać piłki w górę, to chociażby tam na trzecim piętrze był cały magazyn piłek gumowych, po krótszym lub dłuższym czasie znalazłyby się one wszystkie na dole i zabawa sama przez się zostałaby przerwana. Jakąż jednak rewelacją będzie w tej grze, jeśli zamiast chłopczyka stojącego na dole znalazłby się tam silny sportowiec, który by chwytał zrzuconą z pierwszego piętra piłkę i natychmiast odrzucał z całą zręcznością stojącemu najwyżej dziecku, to jest na trzecie piętro. Wtedy właśnie, nawet przy niewielkiej ilości trzech, czterech piłek, cyrkulacja ich odbywać by się mogła dowolnie długo. Takie przemiany bądź zjawiska chemiczne, które w podobnej kolejności zachodzą, nazywamy cyklicznymi. I właśnie w poprzednim rozdziale starałem się wyjaśnić Wam, jak to sprawnie partnerzy w przyrodzie, rośliny zielone, zwierzęta, bakterie gnilne i nitryfikacyjne, podają sobie azot w przeróżnych postaciach, przenosząc je, przenosząc ze związku do związku w swoim ciele, w końcu jednak doprowadzając do formy wprawdzie dla siebie nieużytecznej, ale która właśnie pasuje innemu partnerowi. Ten się na nią rzuca skwapliwie, odpowiednio przerabia substancję azotową, zaspokajając swoje potrzeby, przy czym w końcu wytwarza się znów taka postać, która nadaje się do zużytkowania przez trzeciego partnera.
Mianowicie, z saletry przede wszystkim korzystają rośliny, z białka przez nie wytworzonego zwierzęta, zaś sole amoniakalne powstałe z rozkładu ciała zwierzęcego czy roślinnego wyzyskują zwłaszcza bakterie nitryfikacyjne, zasilając glebę w saletrę. Zdawałoby się, że tu już zamyka się właśnie koło w tej zgodnej zabawie, dzięki czemu możemy się nie obawiać, aby tak prędko miało zabraknąć materiałów do jej prowadzenia. Niestety jednak nic nie idzie zbyt gładko na tym naszym świecie. Posłuchajcie, jakie to niegrzeczne dzieci przychodzą przeszkadzać w tej dopiero co opowiedzianej sielance. Cóż za niegrzeczne dzieci! Jeszcze raz przedstawiciele świata tych maleńkich bakterii. Zwą je denitryfikacyjnymi. Co one zrobią tak złego? Ano widzicie, konkurują z roślinami zielonymi o saletrę. Tylko o ile te pierwsze potrzebują azotu jako materiału do budowy białka swego ciała, to dla bakterii denitryfikacyjnych azot z saletry jest zwyczajnym odpadkiem. Im zależy na tlenie, który, jak wiecie, znajduje się również w tym związku. Czyż nie mają go dość w powietrzu? Zapytacie może. Zapewne, że mają, ale z niego nie potrafią korzystać. Wyspecjalizowały się bowiem tylko w pobieraniu tlenu znajdującego się w saletrze. To też zabierają go całkowicie na swoje potrzeby, zaś czysty pierwiastek azot oddają do atmosfery. Czysty pierwiastek azot, ależ przecie wszyscy już wiemy, że ani zwierzęta, ani rośliny, ani bakterie nitryfikacyjne, ani denitryfikacyjne budować z niego swego ciała nie potrafią. To staje się zatem pozycją całkowicie straconą. Za każdym obrotem koła saletra, białko, amoniak, ta część saletry, która zostanie pochwycona i rozłożona przez bakterie denitryfikacyjne, traci swój azot bezpośrednio dla omawianej przez nas cykliki, gdyż dostaje się on do wielkiego oceanu atmosferycznego, skąd już nie ma drogi powrotnej do naszego koła. A z tym azotem atmosferycznym to prawdziwe nieszczęście. Są go olbrzymie, nieprzebrane po prostu ilości i jak widzicie, ani ugryź. Ani ludzki organizm, ani zwierzęcy, ani rośliny zielone, ani bakterie nitryfikacyjne korzystać z niego nie potrafią. To też istnienie bakterii denitryfikacyjnych, które choćby niewielkimi porcjami, ale jednak systematycznie i powoli zubożają w azot dopiero co opisaną cyklikę, jest dla jej trwałości bardzo poważnym niebezpieczeństwem.
Może nie zaraz, ale w dalszej lub bliższej przyszłości grożą jej całkowitą zagładą. Jeśli bowiem w końcu wszystek azot przejdzie w saletrę, a z niej w postać czystego pierwiastka, niemożliwe stanie się istnienie zwierząt, roślin i bakterii nitryfikacyjnych. Ale oto w końcu ubiegłego stulecia uczeni mogli zakomunikować światu radosną wiadomość. Z tej strony widmo zagłady nie grozi. Przeciwnie, mamy sprzymierzeńca, a właściwie nawet kilku sprzymierzeńców, którzy jakby zwracając omawianej przez nas cyklice straty przynoszone przez bakterie denitryfikacyjne, właśnie azot atmosferyczny przerabiają na własne cele, a więc na białko, a ono już, jak wiecie, swobodnie wiruje w, w kręgu. Białko w amoniak, saletrę, białko i tak dalej. A sprzymierzeńcami tymi są też maleńkie bakterie zwane Azotobacter oraz Clostridium. Potrafią one żyć wszędzie, na nagiej gołej skale, w kurzu powietrza czy na wodzie. Ale, bo też pomyślcie, najbardziej cenny i poszukiwany pierwiastek dla wszystkich istot żywych, azot, umieją pobierać z tak taniego i zasobnego źródła jak atmosfera. To samo robi też jeszcze inna bakteria nosząca dźwięczną nazwę Radiki, Radicicola. Jednak ta, mimo że też żywi się czystym azotem, potrafi żyć tylko na korzeniach niektórych roślin, a mianowicie tak zwanych strączkowych, a przede wszystkim łubinu. Teraz więc rozumiecie, z jakiej to racji rolnik, posiawszy łubin, wykę czy seradelę, przeorywuje je potem twierdząc, że w ten sposób wzbogaca w azot swoją rolę. Jak to, powiedzielibyście, rozumując logicznie? Przeorywana roślina, gnijąc, oddaje glebie co najwyżej też ten azot, który z niej samej pobrała. Tak, ta opinia stosować by się mogła do większości innych roślin, lecz nie do tych strączkowych. One bowiem białko swego ciała budowały nie z saletry czerpanej z gleby, lecz z azotu atmosferycznego, którego im w odpowiednich związkach dostarczały żyjące na korzeniach bakterie Radicicola.
Jak więc widzicie, nie tylko bakterie nitryfikacyjne, które zamknęły koło cyklicznego obiegu azotu w przyrodzie, są twórcami i budowniczymi najważniejszych dla nas produktów pokarmowych, ale również Azotobacter, Clostridium i Radicicol, które czerpiąc z olbrzymich rezerwuarów atmosferycznych, tworzą ten życiodajny nurt, zasilający coraz obficiej w azot koło obiegu, poprzez zwierzęta, rośliny i bakterie nitryfikacyjne.